Siemaneczko ludzisko, z tej strony Agni Lol i dzisiaj przedstawię Wam krótkie, krótkie, krótkie info, które będzie trwało z 2 minuty. Tak, możecie teraz, mówimy, gdzie możecie mnie znaleźć i głosować, kiedy chcecie slajdy. Nie mam Facebooka, więc nie szukajcie mnie. Nie mam, nie mam. Możecie mnie szukać jedynie na MovieStarPlanet, czyli dokładnie pisze się moviestarplanet.pl razem. No. Albo z małej, albo z dużej litery. Tak, możecie tak zrobić i właśnie to wszystko. Jeśli mnie zaprosicie i zapraszacie mnie tylko do najlepszych znajomych, bo ja nie mam miejsca na znajomych takich, wiecie. Nie mam już miejsca, bo tam jest ograniczone. No, ale zapraszajcie mnie do najlepszych przyjaciół. Więc później, jak będziecie już mnie mieli, to wejdźcie w forum, później w ankiety i naciśnijcie przyjaciele. Gdzieś tam powinno być, że kiedy chcecie slajdy. No. I takie coś będzie tak. Teraz tak, co będę nagrywała? Slajdy. Slajdy, tak, będę nagrywała. Poradnik YouTube. O, właśnie poradnika już długo nie było. Będę nagrywała rysowanie, tak jak pierwszy już odcinek wyszedł. Postaram się nagrywać trudne sprawy, ale to będzie nie regularnie, bo przyjaciółki do mnie rzadko przychodzą, więc wiecie, nie będzie to aż tak regularne, że będzie to tak, a kiedy będzie mi się chciało nagrać, to sobie nagramy, tak. I to będzie takie coś. I to chyba wszystko. Tak. Tak, to wszystko. Na dole macie wszystko wypisane, co, gdzie i jak. I w ogóle, czy jak coś zapomniałam, to napiszę to w opisie, więc macie to w opisie wszystko, wszyściutko, a ja się biorę za wsadzanie. Bye!